Jesteśmy na szczycie Gemstocku, jak zwykle, w takich razach, dlatego że, moi drodzy, Szwajcaria ciągle pracuje, wyciągi jeżdżą. Co prawda nie wiemy, jaka będzie decyzja Bundesrat dzisiaj wieczorem, bo możliwe, że Szwajcaria dołączy do krajów, w których jest twardy lockdown, ale miejmy nadzieję, że to nie nastąpi. Słuchy chodzą, że nawet jeśli będzie twardy, lock, twardy lockdown, to wyciągi narciarskie chodzić będą. Od dziewiętnastego zapowiadane jest otwarte, e, oficjalne otwarcie sezonu w Szwajcarii, to znaczy będą chodziły e, prawie wszystkie trasy, te, które są naśnieżone śniegu. Jak widzicie, jest w bród, zupełnie inna atmosfera w porównaniu do tej, jaką widzieliśmy na poprzednim e, moim wideo, dlatego że wtedy nie było e, zbyt wiele śniegu. W międzyczasie spadło ponad półtora metra, może nawet na szczycie około dwóch metrów śniegu. Freeride'owcy szaleją, na Gemstocku są świetne warunki freeride'owe. Ciągle można znaleźć linie, które e, prowadzą gdzieś tam w dolinę, których jeszcze nie, niestety nie zeksplorowałem. Na razie trzymam się e, tras, no bo e, pracujemy też dosyć intensywnie i e, nie bardzo jest czas na eksplorację, ale mam nadzieję, że taki czas e, w styczniu nadejdzie. Dziś, jak widzicie, mam narty firmy Blossom, które mogę sobie potestować. Są to narty z linii numero uno, e, narty gigantowe o długości metr siedemdziesiąt osiem, promieniu chyba tam dziewiętnaście metrów. W każdym razie bardzo fajne, dynamiczne narty. Ja do nich zamontowałbym trochę lepszą płytę pod wiązaniami, dlatego że ta, która jest przeznaczona dla wiązań rentalowych, jest po prostu moim zdaniem zbyt wiotka, ale tak w ogóle narty naprawdę znakomicie sprawdzają. Zresztą zaraz zobaczycie, bo mam nadzieję, że nagramy trochę zjazdu słynną czarną trasą z Gemstocku, która też w międzyczasie została otwarta, dlatego że jest naprawdę na co popatrzeć. Nie wiem, co z tego wyjdzie. Pierwszy raz robię takie, taki eksperyment pod tytułem prowadzenie kamery z ręki. Nie jestem Bruno Kernerem, Kernerem, który na Pucharze Świata jeździ z kamerą, a przynajmniej jeździł, bo w tym roku jeździ kto inny, na, przed zjazdami i pokazuje trasę w Kitzbühel czy też, czy też w Wengen. To jest jednak bardzo poważne zadanie i trzeba troszeczkę się do tego przyłożyć. Ja to będę robił pierwszy raz. Kamera z ręki przy jednoczesnym komentarzu, więc jakby coś nie wyszło, to bardzo proszę, nie opluwajcie mnie w komentarzach, bo próbujemy, że tak powiem, na ostro. Dobra. Przypinam narty Blossoma e, numero uno G S i przejmuję od mojej uroczej asystentki kamerę, którą będę starał się prowadzić e, Was po trasie e, Czarnej z Gemsstock, a przy okazji jeszcze spojrzenie w dolinkę, jak my tutaj musimy się strasznie męczyć. Jak widzicie, śniegu spadło w międzyczasie sporo. Ja tutaj robię po raz pierwszy takie żarty. No jest twardo, jest fajnie, jest naprawdę super. Może nie, są, nie jest to stok przygotowany na warunki alpejskiego Pucharu Świata, no bo jednak jest momentami trochę odsypów i tak dalej, ale, ale ogólnie rzecz biorąc jest stromo, twardo i uroczo. Dojeżdżamy do miejsca, gdzie od tej trasy odłączają się freeride'owcy, tacy bardziej przytrasowi. Ci, którzy są trochę ambitniejsi, idą tym trawersem przez ten mały, przez tą małą grańkę i tam jeszcze można znaleźć bardzo fajne miejsca całkowicie nieprzejeżdżone. Tutaj akurat pan pojechał. Widać, że jest dość stromo, ale jednocześnie widać, że jest dość pusto, więc e, zabawa jest naprawdę dzisiaj przednia. Zimno, twardo, pusto. Pokażę, jak wygląda ten teren freeride'owy, do którego można dotrzeć właśnie tam, jak był przejazd przez tą małą grańkę. No jest co zjeżdżać i jest jeszcze, na, pomimo tego, że opad śniegu był jakiś tydzień temu, no to jest jeszcze mnóstwo, mnóstwo linii, które można zjechać. Jak widzicie, cały stok w cieniu, jest to, jest to stok północny. Druga ścianka. Jedziemy drugą ściankę. Naprawdę nasz, na tej górze nie ma zbyt wielu osób dzisiaj. Zobaczcie, jakie są tereny. Ja mam nadzieję, że to wszystko będzie widać. No tutaj jest freeride bez końca. Absolutnie bez końca. Trzeci trawers. Pani zaciekawiona obejrzała się, któż to nagrywa i dlaczego. No bo biedna pani jest Szwajcarką i może jeździć na nartach, a ja wam muszę zrobić relację filmową, dlatego że nie macie możliwości na razie przyjechania. Znaczy do, do Szwajcarii mam nadzieję, że Polska spadnie z listy krajów objętych kwarantanną już w tym tygodniu, więc będzie wtedy to bardzo e, dobrą okazją do wybrania się do Szwajcarii, na przykład do Andermatt.
które w tym, przy, te, przy tej okazji zareklamuję. Fenomenalne miejsce. Słuchajcie, ja podziwiam tego Bruno Kernena, bo jednocześnie kręcić, patrzeć, gdzie kamera patrzy, a przy okazji jechać, patrzeć pod nogi. No lekko nie jest, naprawdę. No i dojeżdżamy do miejsca, gdzie rozdzielają się trasy. Tutaj mamy znaki pokazujące co i jak. A tutaj przygotowywane na jutro, no bo jutro to oficjalne otwarcie wszystkich tras. Bardzo długi, długi orczyk z czarną trasą pod nim, mnóstwo też miejsc do pojechania poza trasami. Ja pamiętam tę trasę, bo miałem przyjemność jechać tutaj w osiemdziesiątym dziewiątym i jedne z ostatnich zawodów, jakich startowałem, super gigant z samej góry po tej trasie, która ma mnóstwo prze-, przełamań. Było naprawdę fajnie. O rezultacie nie wspomnę, był słaby, ale, ale było naprawdę, e, jest co jechać i to jest naprawdę bardzo, bardzo fajne miejsce do pojeżdżenia na nartach. Dobra, na tym na razie kończymy, bo żeby was nie zanudzić. To jest właśnie górna stacja na Gemstocku i pod nią te ściany, którymi przed chwilą jechaliśmy. Jest tu naprawdę obłędnie. Zapraszam do Andermatt. Znajdziecie mnie w sklepie Gleis Null na dworcu, w podziemiach dworca Andermatt. Dworzec duży nie jest, więc łatwo jest mnie znaleźć. I, no i albo na stoku, jeżeli stoki nadal będą działały, a mam nadzieję, że tak będzie. Dziękuję wam na razie i do usłyszenia.